Trzeba tutaj się cofnąć do, yy, znaczy no jakby przywołać to, o jakim kocie mówimy, bo tutaj są jakby różne, różne sytuacje. Jeżeli to jest kot, który, znaczy wiadomo, że no mówimy już o tych kotach, które żyją z ludźmi, ale jeżeli to jest kot wychodzący, który ma swoje życie poza domem, to on, to, to on tam to swoje życie pędzi, tak? I my nawet nie bardzo wiemy, co on robi. Wychodzi gdzieś rano, potem czasami wraca w ciągu dnia, czasami wraca dopiero wieczorem. No na pewno robi obchód swojego terytorium, na pewno poluje albo przynajmniej próbuje polować. No w każdym razie na pewno ma mnóstwo swoich spraw do załatwienia i przychodzi do domu raczej już, żeby wyspać się, zjeść, no bo w domu się na ogół żywi, jeżeli jest człowiekiem, mimo że tam sobie coś poluje, ale to raczej chodzi o samo polowanie, może nawet niż o jedzenie. I no tutaj jakby no on z człowiekiem dużo czasu nie spędza, ale więź tą tworzy, to już tam różnie bywa. Czasami więcej jest na dworze, czasami więcej jest w domu. To są koty domowe, ale wychodzące. Natomiast takie koty, które są zamknięte w domu i rzeczywiście nie mają nic do roboty poza tym, że mają te cztery ściany, no to tutaj, jeżeli one przez całe dnie przebywają same, to ma dla, n, n, bardzo duży wpływ na, na nie, dlatego że tak, no po pierwsze najczęściej ten okres przesypiają, co wcale nie jest fajne, kiedy mówimy o młodym kocie jeszcze pełnym energii, który powinien jednak, no gdyby był w naturalnych warunkach, to zupełnie inaczej by sobie ten dzień układał. Więc tutaj one śpią, trochę wyglądają przez okno, trochę może tam się umyją, no i troszkę podjedzą i znów śpią. Więc to na pewno nie, nie jest fajny tryb życia. Natomiast jeśli chodzi o relację z człowiekiem, no to też jeżeli tego człowieka prawie nigdy nie ma w domu i kiedy on nie, kiedy kot, no <clears throat> właściwie widzi go tylko w nocy, a też często nawet i w nocy go nie widzi, bo często są takie sytuacje, że wraca właściciel, jest zmęczony, kot coś od niego chce, właściciel się zamyka w sypialni i, i koniec. No i to jest cały kontakt z człowiekiem. No to na pewno dla kota to nie jest satysfakcjonujące. Na pewno on w jakiś tam sposób, można powiedzieć, nawet trochę dziczeje i ten kontakt z człowiekiem traci. Może też wpadać w jakieś no, <clears throat> niedobre zachowania, mogą się pojawić u niego z powodu właśnie jakiejś, no jest to frustracja jakaś dla takiego kota, który, który no jednak już jest przyzwyczajony do tego, że jest z człowiekiem.